Cristiano Ronaldo jest to dla jednych najlepszy piłkarz w historii, dla innych uosobienie ciężkiej pracy i nieustępliwości. Ale czy na pewno znasz wszystkie jego sekrety? Dzisiaj zdradzę Ci wiele niesamowitych faktów o CR7, o których mało kto wie. Czy wiedziałeś, że jego imię pochodzi od prezydenta Stanów Zjednoczonych? A może słyszałeś, że Ronaldo wcale nie ma tatuaży, ale powód dlaczego zaskoczy Cię jeszcze bardziej? Więc jeżeli jesteś ciekawy niesamowitych faktów o Cristiano, to koniecznie zostań z nami do końca. Cristiano Ronaldo to absolutna legenda piłki nożnej i rekordzista, którego osiągnięcia zapisały się na kartach historii. Jest piłkarzem z największą liczbą występów w reprezentacji narodowej. Aż 217 razy założył koszulkę Portugalii. Ale to nie wszystko. Jest także najlepszym strzelcem w historii drużyn narodowych, zdobywając 135 bramek dla swojego kraju. Na poziomie klubowym Ronaldo zdominował trzy największe ligi świata: Premier League, La Liga i Serie A. W Anglii z Manchesterem United zdobył 3 mistrzostwa. W Hiszpanii z Realem Madryt sięgał po 4 tytuły i aż 5 razy wygrał Ligę Mistrzów, a we Włoszech z Juventusem dołożył do kolekcji 2 mistrzostwa Serie A. Niezależnie od kraju, w którym grał, zawsze zostawiał po sobie ślad jako jeden z najlepszych piłkarzy wszechczasów. Cristiano Ronaldo to nie tylko piłkarski geniusz, ale także człowiek o wielkim sercu. Od lat aktywnie angażuje się w pomoc potrzebującym, wspierając różne organizacje charytatywne i inicjatywy na całym świecie. W 2015 roku został uznany za najbardziej hojnego sportowca na świecie, przekazując miliony dolarów na cele dobroczynne. Jednym z jego najbardziej znanych gestów było przekazanie premii meczowych na pomoc ofiarom trzęsień ziemi w Nepalu oraz regularne darowizny na rzecz organizacji zajmujących się walką z rakiem u dzieci. Ronaldo wspiera także fundacje zajmujące się leczeniem ciężko chorych dzieci, finansując ich operacje i leczenie. Co więcej, Ronaldo nigdy nie robi sobie tatuaży, aby móc regularnie oddawać krew dla potrzebujących. Wspiera także kampanie zachęcające do oddawania szpiku kostnego. Sam został dawcą, gdy jego kolega z reprezentacji Portugalii, Carlos Martins, potrzebował pomocy dla swojego chorego syna. Jego hojność nie kończy się na darowiznach. Ronaldo wielokrotnie odwiedzał szpitale dziecięce, poświęcając czas najmłodszym fanom i pomagając spełniać ich marzenia. Dla niego sukces to nie tylko zdobywanie trofeów, ale także wywieranie realnego wpływu na życie innych ludzi. Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro to pełne nazwisko portugalskiej legendy futbolu. Ale czy zastanawiałeś się kiedyś, skąd wzięło się jego drugie imię Ronaldo? Okazuje się, że nie jest to przypadek. Ojciec Cristiano, José Dinis Aveiro, był wielkim fanem byłego prezydenta Stanów Zjednoczonych, Ronalda Reagana.
To właśnie na jego cześć postanowił nadać swojemu synowi imię Ronaldo. Reagan, zanim został politykiem, był także znanym aktorem, co dodatkowo wzbudzało podziw u ojca przyszłego piłkarza. Co ciekawe, w tamtym czasie nikt nie przypuszczał, że imię Ronaldo stanie się jednym z najbardziej rozpoznawalnych w historii sportu. Dziś kojarzy się nie z polityką czy kinem, ale przede wszystkim z nieprawdopodobnymi rekordami, golami i triumfami Cristiano na piłkarskich boiskach. Można więc powiedzieć, że wybór tego imienia był proroczy. Cristiano Ronaldo od najmłodszych lat wyróżniał się niesamowitą szybkością i wytrzymałością, ale mało kto wie, że jego piłkarska kariera mogła się zakończyć, zanim na dobre się zaczęła. W wieku 15 lat u młodego Ronaldo zdiagnozowano tachykardię. Stan, w którym serce bije zbyt szybko, nawet w spoczynku. Dla nastoletniego sportowca była to poważna przeszkoda, bo zbyt szybkie tętno mogło powodować zmęczenie duszności, a nawet prowadzić do poważniejszych komplikacji zdrowotnych. Istniało ryzyko, że nie będzie mógł uprawiać profesjonalnego sportu. Lekarze zdecydowali, że najlepszym rozwiązaniem będzie operacja serca. Zabieg został wykonany metodą ablacji. Lekarze użyli lasera, aby precyzyjnie usunąć problematyczne obszary tkanki serca, które powodowały jego nieregularne bicie. Co ciekawe, zaledwie kilka dni po operacji Ronaldo wrócił do treningów. Jego szybki powrót do zdrowia był pierwszym dowodem na jego niezwykłą determinację i wolę walki, które później stały się jego znakiem rozpoznawczym. Cristiano Ronaldo jest znany ze swojego zdrowego trybu życia. Nigdy nie pije alkoholu, nie pali papierosów i uważa dietę oraz regenerację za kluczowe elementy sukcesu. Ale mało kto wie, że jego podejście do zdrowia ma głębokie osobiste powody. Jego ojciec, José Dinis Aveiro, był żołnierzem i pracował jako ogrodnik w klubie piłkarskim Andorinha, gdzie Cristiano stawiał pierwsze kroki. Niestety, przez lata zmagał się z alkoholizmem, co odbiło się na jego zdrowiu i relacjach z rodziną. Mimo że był dobrym człowiekiem i kochał syna, nie potrafił uwolnić się od nałogu. W 2005 roku, gdy Ronaldo miał zaledwie 20 lat, jego ojciec zmarł na skutek problemów z wątrobą spowodowanych nadmiernym spożywaniem alkoholu. Dla młodego piłkarza był to ogromny cios. Nigdy nie miał szansy świętować swoich największych sukcesów razem z ojcem. To tragiczne doświadczenie sprawiło, że Cristiano zdecydował się całkowicie wyeliminować alkohol ze swojego życia. Nie tylko dba o siebie, ale także chce dawać dobry przykład swoim dzieciom i młodym fanom na całym świecie. Cristiano Ronaldo to nie tylko fenomenalny piłkarz, ale także owoc ogromnej miłości i determinacji jego matki, Maria Dolores, która przez wiele lat była dla niego największym wsparciem.
Jednak mało kto wie, że początki życia Cristiano nie były łatwe, a jego matka znalazła się w trudnej sytuacji życiowej w czasie, gdy była w ciąży z nim. Maria Dolores była matką już trojga dzieci i zmagała się z poważnymi problemami finansowymi. Jej rodzina żyła w skrajnej biedzie, a jej mąż, José Dinis Aveiro, nie był w stanie zapewnić stabilności finansowej. W tej sytuacji Dolores poczuła, że nie jest w stanie ponownie wychować kolejnego dziecka. Rozważała możliwość przerwania ciąży, ale gdy udała się do lekarza, ten odmówił wykonania zabiegu, przekonując ją, że życie jej dziecka jest bezcenne. Maria Dolores często mówi, że lekarze uratowali życie Cristiano, bo ich odmowa była dla niej punktem zwrotnym. Z dnia na dzień zmieniła podejście do ciąży i zaczęła postrzegać swoje dziecko jako dar od Boga. Z perspektywy czasu Dolores nie ma wątpliwości, że Cristiano to błogosławieństwo, które odmieniło jej życie oraz życie całej rodziny. Wspomina również, że będąc w ciąży z Cristiano, marzyła o tym, by jej syn stał się kimś wyjątkowym. Chociaż życie nie dawało jej wiele, nigdy nie przestała wierzyć w jego przyszłość. To, co osiągnął Ronaldo, jest dowodem na niesamowitą siłę woli i determinację jego matki, która przez całe życie walczyła o swoje dzieci, mimo ogromnych trudności. Cristiano Ronaldo jest jednym z najwyżej opłacanych sportowców na świecie, a jego nogi to dla niego najcenniejszy atut. Dlatego postanowił je ubezpieczyć na ogromną kwotę, około 100 milionów dolarów. To oznacza, że jeśli kiedykolwiek dozna kontuzji, która mogłaby zakończyć jego karierę, piłkarz otrzyma odpowiednie odszkodowanie w wysokości tej kwoty. Ronaldo, znany ze swojej dbałości o kondycję fizyczną, od zawsze stawiał na intensywne treningi, zdrową dietę oraz odpowiednią regenerację, ale mimo wszystko piłkarze są narażeni na kontuzje. Ubezpieczenie nóg piłkarza ma na celu zabezpieczenie jego kariery zawodowej i przyszłości finansowej. Takie ubezpieczenie działa jak dodatkowe bezpieczeństwo na wypadek, gdyby kontuzja uniemożliwiła mu grę na najwyższym poziomie. Dziś przyjrzeliśmy się nie tylko niektórym z najbardziej niesamowitych faktów o Cristiano Ronaldo, ale także jego wyjątkowej drodze do sukcesu, jego ogromnej dyscyplinie i niezłomnej woli walki. Od jego trudnego dzieciństwa, przez zdrowotne wyzwania związane z tachykardią, aż po sukcesy w piłce nożnej, Ronaldo nieustannie pokazuje, że jest czymś więcej niż tylko piłkarzem. To globalna ikona, przedsiębiorca, filantrop i prawdziwy wzór do naśladowania. Oczywiście to tylko wierzchołek góry lodowej, jeśli chodzi o fascynujące fakty o Cristiano. Jeśli chcecie, abyśmy przygotowali drugą część z jeszcze większą liczbą ciekawostek o tym fenomenalnym sportowcu, zostawcie łapkę w górę. Dziękuję, że byliście z nami w tym odcinku. Pamiętajcie o subskrypcji, aby nie przegapić kolejnych materiałów o ciekawostkach z całego świata. Do zobaczenia w kolejnym filmie.